Siema wszystkim. Dzisiaj taki szybki, mały, można powiedzieć chyba vlog informacyjny bardziej. Co u nas się na kanale ma niebawem pojawić? No, na pewno się pojawi coś o gazach pieprzowych, bo o ile pamiętam, już tam szykowałem. To dosłownie powinno się na koniec miesiąca pojawić. Powinno też się pojawić coś o stazach, coś o apokalipsie, czyli znowu już czym na apokalipsę. Też mam w planie, ale to już w następnym bardziej miesiącu, pojawić się powinien film z nowego miotacza kul gumowych HDS, bo to strzelba. Więc jakieś pierwsze takie wrażenia, bo już do nas doszło coś, to coś. I co jeszcze? No, co my tu jeszcze mamy? Jeszcze chcę rozpocząć tematykę, jakby no powiedzieć, szkolenia APO, czyli apokaliptycznego przygotowania ogólnego. Czy jakoś tak to było, muszę sprawdzić. I telefon na pewno trafi na strzelnicę jako mój główny cel za chwilę, bo już mnie wkurwia. Bo nie chce mi się cały czas dotykać, a on gdzieś mu tam ekran nawalił. Dobra, słuchajcie. Więc tak ogólnie, pojawi się gaz, pojawi się coś o stazach na pewno, pojawi się też coś z serii naszej apokaliptycznej, bo jak widzicie, no ostatnio nawet temat się wam rozkręca i dosyć ciekawi. Jeszcze nadal będą różne ewentualne, że tak powiem, apokaliptyczne zdarzenia. Co tam jeszcze? No tak jak mówię, jeszcze szkolenie. Normalnie zaraz go jebnę i skończy się nagrywanie. Więc na pewno chcę też zacząć to szkolenie APO. Czyli co robić, gdzie czego szukać, jak sobie z danymi rzeczami poradzić i tym podobne w tym szkoleniu APO będą. Podejrzewam, że większości się na pewno spodobają. Tylko już pewnie chyba na nowym telefonie, bo ten za chwilę sobie poleci pod przynajmniej pociąg. I powiem wam tak. Jeszcze miałem takie zamiary zrobić coś o broni palnej prostymi słowami. Czyli na przykład jakieś różne egzemplarze broni, sztuki broni, żebyście na pierwszy rzut oka wiedzieli co, gdzie, jak i sobie mogli spokojnie wziąć na przykład na strzelnicy, nie wiem, akacza, czy jakiś pistolet, strzelbę i sprawdzić, czy na pewno by nie leżała wam na przykład, że tak powiem, w dłoni.
No i to na razie bym powiedział byłoby wszystko. No na pewno będzie więcej filmików z HDS-a, bo nie tylko chcę, że tak powiem, wam wrzucić filmik z moich odczuć, ale lada chwila powinna już do mnie dojść glinka balistyczna. To też potestujemy sobie HDR-a, HDP i HDS-a, jak to w ogóle, że tak powiem, działa i który tak naprawdę najbardziej dotkliwie gryzie, że tak powiem. O, tak byłoby najprościej ujęte. Dobra, słuchajcie, nie zawracam wam głowy. Szybki taki filmik informacyjny to był, więc dziękuję wam ślicznie. Będziecie wiedzieć, czego się spodziewać, co niebawem wpadnie. No i oczywiście pewnie tradycyjnie, poza zapowiedziami danych filmików, na pewno coś jeszcze z niespodzianki wpadnie, bo nieraz tak bywa, że nieprzewidywanie nakręcam jakiś filmik, spodoba mi się dany temat, to po prostu wrzucam go. Na razie życzę miłego dnia, bo dzisiaj ładnie akurat mam ciepło. Na razie.